Gunki Bull Frog, nowość na 2021 rok, bardzo realistycznie wykonana żaba. Zwróćcie uwagę, jak fajnie zaprojektowano pyszczek w tej przynęcie. Wysokie oczy, które nam bardzo ładnie ruszają wodę w trakcie prowadzenia. Szeroka część pyska, wiernie imitująca wodne płazy i duży, pękaty, mięsisty korpus. Ta przynęta dostępna jest w dwóch wielkościach, odpowiednio 10 i 13 cm i wagach 16 i 34 gram. Więc ten duży rozmiar spokojnie można podać 34 gramy stosunkowo daleko, nawet jeśli uzbroimy go bardzo lekko. Co ciekawego ta przynęta ma? Każdy element jest zaprojektowany, każdy element ma tu swoje przeznaczenie. Zwróćcie uwagę, jak wyprofilowane są nogi tej przynęty. Są to dwa twisterowe ogonki umieszczone pod odpowiednim kątem, ale wykonane z bardzo cienkiej i elastycznej gumy, która pracuje przy każdym najdrobniejszym ruchu. Więc czy będziemy wolno prowadzić, czy puścimy tą przynętę w opad, możemy być pewni, że ogonowa część będzie nam bardzo ładnie pracować. Jeśli przyjrzymy się bliżej, na pewno nie umknie naszej uwadze żebrowana brzuszna strona. Dlaczego jest tak wyprofilowana? Jeśli się przyjrzycie bliżej, te żeberka są ustawione pod odpowiednim kątem do tyłu. Umożliwia to ładne wśliźnięcie się po przeszkodzie, jeżeli łowimy nad grążelami, nad pływającą roślinnością, tak? Czyli odpowiednio wtedy ta kryza powoduje nam ładniejsze ślizganie się tej przynęty. Oczywiście w trakcie prowadzenia będzie nam pchała również więcej wody. Jeżeli szczupak chwyci tą przynętę, jesteśmy pewniejsi, że dobrze się zatnie dzięki temu, że nie wyśliźnie mu się tak łatwo z pyska. Na pewno na ząbkach te żebrowania się umiejscowią i będziemy mogli pewnie tą przynętę zaciąć. Dodatkowym wabikiem są tutaj takie frędzelki znajdujące się w brzusznej stronie. To jest materiał muchowy zwany Crystal Flashem. Bardzo fajnie rozbija on promienie słoneczne, więc jest to taki dodatkowy wabik jak na kotwiczkach w woblerach.
Wiadomo, że jeżeli chcemy uniknąć zaczepów, odpowiednio tą przynętę trzeba zezbroić, dlatego jest ona wyposażona w odpowiednie rowki, w które możemy ładnie wpiąć haczyk offsetowy. Mam tutaj naszykowane odpowiednie haczyki, pokażę Wam, co możemy z tą przynętą zrobić. Tu akurat mam taki zestawik z paletką, który się doskonale sprawdzi przy łowieniu na płytkiej wodzie. Jak uzbroić taki offsetowy haczyk? On posiada wkrętkę, którą wkręcić należy w przednią część, czyli w pyszczek naszej żabki. Jeżeli wkręcimy, mamy luźno wiszący haczyk, który należy teraz odpowiednio umiejscowić w korpusie. Przymierzamy, na jakiej wysokości należy przebić korpus i skrywamy haczyk w odpowiednio wyprofilowanych do tego rowkach. W momencie brania haczyk nam się wysuwa, zapewniając nam dobre zacięcie. Jeżeli łowimy w zaczepach, możemy go odpowiednio schować, żeby ograniczyć ilość niechcianych zawad. Brzuszna strona dodatkowo wzbogaciła nam się w paletkę od obrotówki, która w trakcie prowadzenia będzie nam emitować rozbłyski i dodatkowe wibracje. Więc tak uzbrojoną przynętę możemy spokojnie zarzucić w bardzo zarośnięte miejsca, co zagwarantuje nam zredukowanie do minimum ilość zaczepów. To nie jest tylko przynęta do łowienia z wierzchu. Spokojnie taką przynętę możemy poprowadzić w pół wody. Tak jak łowi się dużymi przynętami pelagiczne szczupaki, tak samo ta 13 cm wielkości żaba do tego się nam spisze doskonale. Więc należy po prostu liniowo bądź zmiennym tempem prowadzić ją w połowie głębokości. Na pewno nie umknie ona uwadze ryb, która będzie znajdowała się w okolicy. Więc zarówno do łowienia na płytkiej wodzie, bądź do łowienia troszeczkę głębiej szczupaków. Przedstawiam Wam tą nowość na 2021 rok, czyli gumę Gunki Bull Frog. Więcej przynęt z tej marki opiszę Wam w kolejnych filmach. Dziękuję, że jesteście z nami. Zachęcam do śledzenia naszego kanału i pozdrawiam.